Dzień dobry, oglądają Państwo News dwadzieścia cztery. Ja się nazywam Marcelina Bednarska, a to jest program Interweniujemy. Przypominam, że jeżeli mają Państwo sprawę, którą chcieliby Państwo nagłośnić, to warto skontaktować się z nami za pośrednictwem maila interweniujemy małpa news dwadzieścia cztery t v kropka p l. A dzisiaj temat kierowców, którzy coraz częściej wsiadają za kółko pod wpływem narkotyków. Jak się okazuje, jest ich dwa razy więcej niż pięć lat temu. A więcej o tym w materiale. O blisko dziewięćdziesiąt procent w ciągu pięciu lat wzrosła liczba kierowców po narkotykach. Jak informuje Rzeczpospolita, jeszcze w dwa tysiące czternastym roku zatrzymywano mniej niż tysiąc kierowców odurzonych narkotykami. W dwa tysiące siedemnastym roku już tysiąc pięćset trzydzieści pięć, a w roku ubiegłym aż dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt jeden.
Ludzie wolą odurzyć się jakąś substancją z grupy nielegalnych niż alkoholem, bo efekt jest podobny. Efekt jest podobny, jest otumanienie, jest odcięcie od problemów, natomiast można jeździć sobie po mieście, nie będąc narażonym na kontrolę przez policję, która nie ma do tego odpowiednich narzędzi. I to jest najbardziej w tym wszystkim zadziwiające, że, że nic w tym kierunku się nie robi. Robi się tylko i wyłącznie badania na obecność narkotyków poza legalnym alkoholem, tylko wtedy, kiedy jest wyraźne podejrzenie.
Tych badań w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przeprowadziliśmy dwadzieścia cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Niestety dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt jeden to wyniki pozytywne, czyli negatywne dla kierowców. To były osoby, które kierowały w stanie nietrzeźwości. Oczywiście mówimy o substancjach psychoaktywnych i ten trend utrzymuje się na podobnym poziomie, bo rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to nieco mniejsza ilość badań, bo dwadzieścia trzy tysiące sto czterdzieści pięć, ale wykrytych kierowców nieco więcej, bo trzy tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć. Jednocześnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym sto dwadzieścia dziewięć wypadków zostało spowodowanych przez te osoby. Jak poważne to wypadki pokazuje liczba zabitych. czterdzieści sześć osób. czterdzieści sześć osób w tych wypadkach zginęło, sto czterdzieści dziewięć zostało rannych. Kierowcy także uczestniczyli tacy w trzystu dwudziestu kolizjach.
Policja nie będzie cię od tak badać na narkotyki, bo ma takie widzimisię. Wszystko zależy od tego, czy jej zasugerujesz, aby takie badanie przeprowadziła. A zasugerowanie polega na tym, że będziesz się dziwnie zachowywać. Jeżeli czujesz się dobrze w następnym dniu po trawce, to nic się nie martw, bo nikt nie wykryje, że masz we krwi narkotyk. Pamiętaj zresztą, że zabronione jest posiadanie, a nie zażywanie.
Mamy bardzo poważny problem. Po pierwsze, nie ma prewencji żadnej, nie, nie, nie ma żadnej profilaktyki.
Tylko i wyłącznie policja się skupia na alkoholu i to też w takim stopniu, powiem szczerze, no jakby kompletnie niewystarczającym.
Badania jest zdecydowanie inna niż chociażby te szybkie testy przesiewowe w postaci użycia alkoblow i to jest chyba najistotniejsze w tej kwestii. Musimy mieć uzasadnione podejrzenie, że osoba taka może znajdować się pod wpływem tych substancji. Poza tym w momencie pozytywnego testu e, ślinowego, bo to są testy na podstawie badań próbki śliny, dalsze badania prowadzone już są w placówce medycznej. Mówię o pobraniu próbek krwi, moczu, dlatego są to zdecydowanie bardziej skomplikowane badania.
Czy często policja sprawdza obecność narkotyków we krwi, czy są to sporadyczne przypadki w razie podejrzeń? I jeszcze czy w Czechach wraz z legalizacją mogę jeździć nastukany?
Trudno mówić tutaj o jakiejkolwiek odpowiedzialności, ponieważ osoba, która się otępia, również przytępia empatię, przytępia odpowiedzialność. Znaczy osoby, które używają tych substancji psychoaktywnych, również demolują poczucie, poczucie jakiejś odpowiedzialności, chociażby społecznej.
Mówimy o, głównie o marihuanie, mówimy o haszyszu, mówimy też o substancjach takich jak amfetamina, metamfetamina, no i o tych narkotykach, które są zdecydowanie droższe, ale również spotykane na, na rynku. Mówimy o kokainie, heroinie, L S D, ekstazji. To są najczęstsze przypadki.
Niebezpieczeństwo jest tym większe, że narkotyki pozostawiają trwały ślad w organizmie.
Nie ma substancji, które by wpływały korzystnie na jakąkolwiek funkcję psychomotoryczną. To jest mitologizacja, to jest kompletna bzdura. Dowodów na to jest bez liku, znaczy nauka bada, no po prostu tam, gdzie w grę wchodzi uszkadzanie kory przedczołowej, uszkadzanie mieliny, bo tak działają te, te substancje. One oczywiście w, w dłuższym okresie, to nawet nie chodzi o to, że ta osoba pod wpływem jest niebezpieczna, ale ta osoba również jest niebezpieczna kilka godzin, kilkanaście godzin i nawet kilka dni i tygodni po zażyciu tych substancji. Tu jest problem, że możemy nie mieć substancji, tak jest też z alkoholem, o czym my też nie wiemy, że alkohol również yy, nie musimy mieć go we krwi, yy, możemy być zbadani alkomatem i uchodzić za człowieka trzeźwego, ale na pewno nie w pełni rozumu, dlatego że uszkodzenia trwają jeszcze przez wiele tygodni. Na to są naukowe badania.
I na temat tych niepokojących statystyk, do których udało nam się dotrzeć, porozmawiam z naszymi gośćmi. Miejmy nadzieję, że uda nam się połączyć z panem Krzysztofem Markiewiczem z Fundacji Misterium Życia, ale zanim to, to jest z nami pan Adam Nyk, socjolog i specjalista terapii uzależnień. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam serdecznie również państwa.
No właśnie, udało się zebrać dane liczbowe, ale trzeba by troszeczkę się nad nimi pochylić. Skąd taki wzrost, jeżeli chodzi o prowadzenie samochodu pod wpływem substancji psychoaktywnych? Czy to wina przepisów i tego, że można sobie przejechać przez miasto niezauważonym?
Myślę, że na to składa się kilka czynników, nie jest to tak jednoznaczne, ale niewątpliwie, zresztą tutaj to padło w tych wypowiedziach w trakcie reportażu, że policja tak na co dzień, policja drogowa dysponuje przede wszystkim testami alkoholowymi. Ja uważam, że powinna w takim samym stopniu dysponować również narkotykowymi, żeby wykluczyć takie możliwości, żeby tych osób będących pod wpływem różnego typu substancji psychoaktywnych, których jest cała masa, było jak najmniej. No niestety z doświadczenia tutaj z poradni Monaru, gdzie, gdzie mam przyjemność z Państwem w chwili obecnej rozmawiać, tuż po zakończeniu pracy z pacjentami, osób dorosłych, już nie mówię o młodzieży, ale osób dorosłych, które no nie stronią od substancji psychoaktywnych, nie mówię tutaj o alkoholu, a prowadzących pojazdy mechaniczne, no niestety no nie jest mało. Dlaczego jest taki wzrost? No, te środki są dostępne, nie są specjalnie aż tak bardzo drogie, jest ich duży wybór, że tak powiem, na rynku. One niektóre poprawiają nastrój, niektóre poprawiają też naszą wydajność, niektóre powodują, że mamy takie poczucie, że dłużej możemy wykonywać jakąś czynność. Oczywiście to jest zgubne i złudne, bo to jest nasze mocno subiektywne odczucie, ale niewątpliwie no, środki amfetaminopodobne do dłuższego funkcjonowania organizmu są znane nie od dziś, tak, bo i piloci na podobnych środkach wiele, wiele lat temu już funkcjonowali. A to, że kierowcy zawodowi czasem wspomagają się tego typu środkami, bo no nie wiem, dłużej chcą pracować czy dłużej funkcjonować, no nie chcę powiedzieć, że jest normą, ale się zdarza. Dlaczego jest więcej? No alkohol jest łatwiej wykrywalny, tak? Jak gdyby do niego jesteśmy przyzwyczajeni, jednak świat narkotyków jest dla nas czymś bardziej odległym. No i co widać też w tym, co, co, co było mówione przed chwilą, że, że alkomat tak, no testy narkotykowe, no to już, że tak powiem, kiedy mamy podejrzenie. Myślę, że w świetle tego, że mamy świadomość, no terapeuci na pewno, ale myślę, że część społeczeństwa również, że tych narkotyków obecnych w naszej przestrzeni jest bardzo dużo, a jednak prowadzenie pojazdu mechanicznego pod wpływem skutkuje w taki czy inny sposób i może być zagrożeniem w ruchu drogowym. Zresztą mieliśmy przykłady, no nie wiem, i z, z kierowaniem pojazdami w ruchu miejskim, typu przewóz pasażerów, tak, że również takie sytuacje się zdarzały, no mogą one się kończyć tragicznie, a te dane, które pokazujecie, które policja...
I tutaj z kolei to, co pan wspomniał właśnie na temat kierowców autobusów, to ci z kolei twierdzili, że próbowali poprawić swoją koncentrację.
Znaczy, ja nie chcę, żeby to tak wybrzmiało, że kierowcy autobusów biorą narkotyki, bo, bo, bo to myślę, że byłoby krzywdzące dla y, ogromnego grona osób, którym do głowy nie przyjdzie takie działanie. Y, oczywiście, oczywiście Są takie osoby, które, które w ten sposób funkcjonują, z tym, że tutaj Robert powiedział o tym trochę wcześniej, to jest też złudne, że ta koncentracja się bardzo pomaga, bo ona się wyostrza nie do końca zawsze na tym, na czym powinna się wyostrzać. Poza tym musimy mieć świadomość tego, że jeśli podnosimy sobie w sposób sztuczny jakieś działanie naszego organizmu, to potem z reguły to funkcjonowanie, gdy spada, to nie spada do poziomu zero, tylko poniżej, czyli jak gdyby czujemy się dużo gorzej niż czuliśmy się przed zażyciem. Więc no, to jest taka pułapka, którą jest łatwo, yy, łatwo wskoczyć.
A jakie mm, są możliwości poznawcze kierowcy, mm, który wsiada za kółko właśnie pod wpływem substancji psychoaktywnych? Co zmienia się w naszym mózgu?
Oj, to, że tak powiem, to na całą opowieść, to nie mamy na to czasu pewnie. To zależy od naszych możliwości organizmu, od środka, który przyjmujemy, od jego czystości, nazwijmy to tak ogólnie, od mieszania tych środków z innymi. No, najczęściej te osoby, z którymi ja rozmawiam, które gdzieś w swoim doświadczeniu mówią, a też miałem przyjemność pracować z kierowcami, którzy powiedzmy jeździli na taksówkach w Warszawie i korzystali chociażby z takiego środka jak mefedron, który jest łatwo dostępny i daje też taki efekt możliwości większej ilości godzin spędzenia za, za kółkiem, że ta koncentracja faktycznie chwilami była większa, że więcej było można, natomiast ten spadek był potem bardzo, bardzo bolesny dla organizmu. Już nie mówię o tym, jak był bolesny dla otoczenia tej osoby, bliskich, do których one wracały do domu po, po pracy, ale niewątpliwie każdy z tych środków ma wpływ na nasze funkcjonowanie psychomotoryczne i jak gdyby i do, do Monaru, i do innych organizacji, które zajmują się bezpośrednio pracą z uzależnionymi, czy do terapeutów, którzy funkcjonują na mieście, trafiają osoby, które no, myślę, że próbują to łączyć, czyli wydaje mi się, że jeśli gdzieś tam panują nad przyjmowaniem różnego typu substancji, to są również w stanie zapanować w tym czasie nad kierowaniem pojazdem mechanicznym. Może się im to sto razy teoretycznie udać, a sto pierwszy skończy się tym, że taka osoba, nie wiem, zabije siebie, czy zabije jakieś osoby, które, w które uderzy samochodem, czy spadnie powiedzmy autobusem z przęsła na moście. No, myślę sobie, że tutaj takim rozwiązaniem oczywiście nie strukturalnym, ale przynajmniej technicznym byłoby to, że policja, która, która bada osoby pod kątem tego, czy są w adekwatnym stanie do prowadzenia pojazdu mechanicznego, zarówno dysponowała testami alkoholowymi, jak i narkotycznymi. Żeby to było normą, żeby osoby nie czuły się rozprężone w związku z tym, że są po czymś, a nie piły alkoholu, to nikt ich nie złapie, bo nikt tego nie, nie, nie wyłapie. No, uważam, że powinno się zlikwidować taki, takie pseudo poczucie bezpieczeństwa.
A gdyby spojrzeć na ten problem od strony socjologicznej i takich czynników społecznych, które mogą, czy, czy możemy w ogóle w ten sposób mówić, że są jakieś uwarunkowania, predyspozycje do tego korzystania z tego typu um, używek, no po prostu narkotyków. Kto jest najbardziej podatny, jeżeli możemy e, o czymś takim mówić i czy można tutaj powiedzieć o danej grupie wiekowej albo płci, czy zauważa pan taką prawidłowość, czy częstotliwość po prostu, nawet wśród pacjentów?
Ja niestety, i to z przykrością stwierdzam, nie mam środków tutaj w poradni na robienie badań, a chętnie bym je robił. Nie mówię o badaniach medycznych, tylko właśnie takich socjologicznych, żeby jakieś grupy wyodrębniać. Ja myślę, że nie ma jakiejś specjalnej grupy, która by była tutaj na czele peletonu, ale niewątpliwie ja bym na inną rzecz zwrócił uwagę, że żyjemy w świecie, gdzie żyje się coraz szybciej, że coraz więcej się od nas wymaga, gdzie coraz więcej musimy z siebie dać. A nawet zostawmy narkotyki, popatrzmy na leki, których bierzemy też ogromne, ogromne ilości i nadużywamy ich. Nie stosujemy ich w taki sposób, jak zapisuje nam lekarz, tylko my wiemy lepiej, łykniemy tabletkę dwie czy trzy więcej, bo nam się wydaje, że, że my swój organizm znamy lepiej, a okazuje się, że wcale tego pozytywnego skutku nie mamy. A wracając do, do grup, no, no tutaj w poradni, w miejscach, które Państwo widzicie za moimi plecami, siadają osoby już no, od trzynastego roku życia, niestety. Nie są to oczywiście osoby głęboko uzależnione, ale też osoby starsze ode mnie, które, które też w tym świecie funkcjonują i one też próbują racjonalizować używanie różnego typu środków, bo w jakimś zakresie im one wydają się przydatne czy pomocne, potem okazuje się, że są przydatne coraz mniej, potem się okazuje, że jest, pojawia się uzależnienie, no i trzeba coś z tym zrobić, więc no to jest taka trochę pułapka, która z jednej strony powoduje, że coś tam widzimy właśnie, ten, że więcej energii, lepsze samopoczucie, a z drugiej strony pojawiają się potem koszty, które, których tak naprawdę wiadomo, że na początku nie widać, a dwa, no mogą mieć bardzo duży wpływ na nasze późniejsze życie i na życie naszych bliskich, co też warto mówić, bo każdy, każdy pojedynczy przypadek kogoś, kto, nie wiem, robi komuś krzywdę samochodem, czy jakkolwiek, jakąkolwiek inną, to jest też jak gdyby też tragedia tych wszystkich ludzi, którzy są wokół tego człowieka i o tym warto też wspomnieć.
A pomijając już prowadzenie samochodu, wspomniał pan o kosztach. Jakie to są koszty? No bo domyślam się, że na pewno także psychiczne.
No, no to wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś będąc pod wpływem jakiejś substancji w ruchu miejskim, no w Warszawie, tak, no bo, to, bo powiedzmy ją tutaj na zdjęciach widzimy, reaguje inaczej niż zazwyczaj, potrąca kogoś samochodem, ta osoba, nie wiem, jest ciężko ranna albo no wręcz ginie, no to proszę zobaczyć, jak to jest ogromny koszt, tak? To jest koszt tej osoby, która ten wypadek powoduje. To jest koszt bliskich tej osoby, tak? Często najbliższej rodziny, która też to przeżywa. Po drugiej stronie mamy ofiarę, która no powiedzmy ginie i mamy cały krąg osób wokół niej. No to proszę powiedzieć, jak oszacować w ogóle te koszty? Te koszty są ogromne, bo jednostkowy przypadek powoduje, że cierpi ileś osób. Jeśli my gdzieś tam słyszymy, że ktoś kogoś zabił, ktoś kogoś potrącił, no to dla nas jest trochę fantastyka. Jeśli słyszymy, że coś dzieje się naszemu bliskiemu, no to już nasze serce zaczyna bić szybciej i inaczej do tego podchodzimy. Każda tego typu tragedia to jest tragedia nie tylko tej osoby, ale wielu osób wokół tych osób. I myślę, że o tym też warto pamiętać ci, którzy siadają, czy myślą o tym, żeby wsiąść, że w momencie, kiedy, nie wiem, czymś takim czy innym się będą stymulować, to jeśli coś się złego wydarzy, to nie spadnie to tylko na nich, ale spadnie na wiele osób, które podejrzewam, że raczej woleliby oszczędzić w tym, co ich spotka, kiedy coś złego się wydarzy.
No tak, oczywiście tutaj to są te koszty, o których pan mówi, dotyczące prowadzenia pojazdem, a jeżeli chodzi już o sam proces terapeutyczny i te mechanizmy, które zachodzą u takiej osoby, która próbuje odstawić na przykład narkotyki, czy to są na przykład jakieś stany lękowe albo właśnie takie syndromy odstawienia?
Też ich mamy całą masę. Generalnie system odstawienny jest po większości środków, które są na naszym polskim, polskim rynku. Jedne są bardziej dokuczliwe dla organizmu, inne bardziej dla, dla naszej głowy, ale niewątpliwie długotrwałe branie nie jest w stanie przejść obojętnie w naszym życiu, w naszym właśnie organizmie czy w naszej głowie, w momencie, kiedy decydujemy się, ok, od dnia dzisiejszego nie biorę. Te skutki właśnie często wypadnięcia z ról społecznych, złego samopoczucia. Myślę, że złe samopoczucie może jest nawet najmniejszy koszt tego wszystkiego, powoduje, że ten proces, bo tu nawiązała Pani do procesu terapeutycznego, no, że musimy sobie poradzić z poczuciem winy, z poczuciem też bezsilności względem tego, że nie możemy tego przysłowiowego czasu cofnąć, a niejednokrotnie chcielibyśmy, żeby to, co zrobiliśmy, to, co się wydarzyło, żeby nie miało miejsca. No, z tym wszystkim trzeba sobie poradzić po to, żeby pójść dalej i zacząć normalne życie bez używania tych środków, bez stymulowania się nimi po to, żeby, nie wiem, odczuwać przyjemność, tylko funkcjonować na zasadzie czucia tego, co faktycznie czujemy w sobie naprawdę.
To ja jeszcze zapytam o taką kwestię, bo jeżeli chodzi na przykład o alkohol, no to tutaj um, częściej ludziom zdarza się pić alkohol sporadycznie, ale jeżeli to zaczyna stawać się rytuałem, nawet raz w tygodniu, czy tam dwa razy w tygodniu powiedzmy piwo, no to już można mówić o uzależnieniu albo niebezpiecznym nawyku. A jak jest w przypadku narkotyków? Czy, to, czy tutaj należy na to spojrzeć inaczej, na przykład w takim systemie czarno-białym, że narkotyki z góry są dużo większym zagrożeniem, są złe, czy jest jakiś pułap, gdzie zaczyna się to uzależnienie?
Znaczy znowu tutaj nawiążę do tego, o czym mówiłem wcześniej, że alkohol mamy powiedzmy no, w miarę jednorodny. On może być różny procentowo w różnego typu rodzajach alkoholu. <clears throat> Natomiast jego działanie raczej jest, raczej jest zbliżone do siebie. Gama środków narkotycznych, która w chwili obecnej jest na świecie, czy chociażby na naszym rodzimym rynku, jest ogromna i te reakcje są, myślę, że dużo głębsze niż w przypadku działania alkoholu. Dlatego też narkotyki szczególnie na początku wydają się tak atrakcyjne, że dają te efekty i złudnie nam pokazują, że, że jest lepiej, że, że lepiej funkcjonujemy. Niestety bardzo szybko w przypadku systematycznego brania okazuje się, że, że tak do końca nie jest, a to my sobie trochę odtłumaczamy, że no w zasadzie to kontrolujemy sytuację i w każdej chwili, kiedy będziemy chcieli, to możemy to rzucić, no ale też, że tego nie robimy, to dlatego, że, że nic złego się nie dzieje. Taki, taki mechanizm iluzji i zaprzeczeń, który jakby funkcjonuje w głowie, jakby bardzo długo jest w stanie nas zwodzić w tym, że dzieje się coś złego i pod, powinniśmy podjąć jakieś kroki naprawcze, żeby to swoje, to swoje życie zmienić. Ale to jest bardzo mocno indywidualne i każdy, każda z osób, która popada w uzależnienie, inaczej z tego uzależnienia wchodzi, więc ja nie chcę tutaj jakichś takich kalek czy, czy, czy schematów podawać, szczególnie jeśli uwzględnicie Państwo, że, że ten wiek inicjacji teraz niestety bardzo mocno się obniżył i to są osoby jeszcze mocno osadzone w szkole podstawowej, gdzie kiedyś tego typu osoby zdarzały się w terapii stosunkowo rzadko. Teraz niestety, i to pewnie potwierdzą wszyscy koleżanki i koledzy pracujący w terapii, niestety drastycznie się obniżył.
To ja jeszcze na koniec zapytam o profilaktykę. Czy Pana zdaniem jest możliwa skuteczna profilaktyka i czego my na ten moment potrzebujemy w Polsce, patrząc również na ten niepokojąco młody wiek inicjacji, trzynaście lat? Bo ja na przykład przygotowując się do tego spotkania znalazłam ostatnie kampanię Ministerstwa Zdrowia sprzed trzech, a nawet dziesięciu lat.
No właśnie, jak gdyby sama Pani troszkę odpowiedziała na, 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 na pytanie, kampanię, tak? Jak gdyby czy jakieś takie sytuacje symboliczne, że jest wypadek, bo ktoś coś zażył i komuś coś zrobił, przepraszam, że tak to trochę trywializuję, i wtedy do takiej czy innej poradni, do takiego czy innego terapeuty dzwoni dziennikarz newsowy i prosi o komentarz do tego.
Myślę, że powinny być w mediach również audycje na ten temat. Myślę, że to trochę ocaleni odpowiadają na, na, na ten kawałek, ale też, też w innych stacjach by zdecydowanie krzywdy nikomu nie, nie zrobiły, bo też nie każdy ogląda telewizję publiczną. Z drugiej strony, jeśli mówimy o profilaktyce, ona jest potrzebna, ale ja przez profilaktykę rozumiem działanie permanentne, żeby dziecko, które jak gdyby przechodzi przez okres szkoły podstawowej, nie miało, nie wiem, raz w roku, nie wiem, jakichś tam zajęć, czy pani nie rozrzuci ulotek, to sobie przeczytajcie, czy obejrzy jakiś film bez komentarza, czy najpierw sami sobie obejrzcie, tylko powinno to być robione systematycznie, ponieważ scena narkotyczna też się zmienia, pojawiają się nowe środki. Jeszcze powiedzmy, nie wiem, naście lat temu słowo dopalacz jak gdyby nikomu z niczym narkotycznym się nie kojarzyło, a teraz wiemy, co to za środki, choć akurat ta nazwa nie jest najlepiej trafiona. Żeby to było utrwalane i żeby osoba, która kończy edukację na poziomie szkoły średniej, miała wiele godzin takich zajęć za sobą, które będą robione czy w porozumieniu z organizacjami, które tym się zajmują, czy przez jakieś, nie wiem, formy różnego typu medialne, bo tak zwana pogadanka, że ktoś przyjdzie i porozmawia, często bez jak gdyby interakcji z tą drugą stroną, sorry, ale jak gdyby niewiele, niewiele wniesie. To powinny być zajęcia, w których bierze też sama młodzież udział i w trakcie tego procesu dorastania te zajęcia powinny być dostosowywane do wieku. I to nawet od wcześniejszych, od najwcześniejszych lat, kiedy mówimy o profilaktyce alkoholowej, profilaktyce <clears throat> palenia, palenia papierosów, bo często te inicjacje w tym młodym wieku od tych środków zaczynamy, a nie akcje. Tak, akcja, no to jak sama pani powiedziała, to jest coś, co jest od czasu do czasu. Myślę, że jeśli mamy dbać o nasze dzieci, to musimy o nie dbać systematycznie, a nie, że od czasu do czasu im założymy czapkę, to nie zmarzną. One, one w tej czapce muszą chodzić, jak jest zimno. Czyli jeśli są narkotyki na naszym rynku, to mu-, musimy im mówić cały czas o tym, że one są, że się zmieniają, że robią to czy tamto i na te czy inne rzeczy możecie uważać, bo narkotyki was oszukają, ale też nie opowiadać treści, które mają dzieci straszyć, bo no, straszenie nie działa na młodych ludzi. Więc no, myślę, że to na oddzielną dyskusję, to co pani teraz yy, wrzuciła w temat, ale niewątpliwie tak, z tym, że ja tak rozumiem profilaktykę. Ona powinna również nauczycieli dotyczyć, powinna dotyczyć yy, rodziców dzieci w wieku szkolnym.
I tym akcentem zakończymy rozmowę. Bardzo dziękuję za spotkanie. Naszym gościem był Adam Nyk, socjolog i specjalista terapii uzależnień.
Dziękuję pani, dziękuję państwu za uwagę. Miłego dnia.
A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i przypominam, że widzimy się w najbliższy czwartek o godzinie siedemnastej. A gdyby chcieli Państwo poruszyć kwestię, która wymaga naszej interwencji, no to prosimy o skierowanie tej sprawy na adres mailowy interweniujemy małpa news dwadzieścia cztery t v kropka p l. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.